Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj sobie śpiewamy, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje. Dobijamy ponad jedną subskrypcję. Dobra, to jedziemy. Dobra, jedziemy. Jestem nowo to może to być trochę zgapione od innej piosenki, bo ja nie wiem myśleć, ale to nie jest aż takie samo. Jestem nowo sens. Wracam i wracam sobie na Boom, idziemy. Frank zabije tu wszystkich na. Wszyscy wyciągają ulta, wszyscy grają tą MC, chociaż jest słaba. Pyk, tak naprawdę Frank jest ja, nie ma śmierci. Niestety, no Leon jest nawet spoko, ale nie aż tak bardzo, pewnie nawet nie masz mnie. Czyli Franka, Frank zabije cię. Swoim ultem wszystkich zatrzymuje. Teraz już umarłem. Brawl Stars. Ale niestety coś wam powiem, że Franka już nigdy nie traficie, bo jestem już duchem. Nie żyję. Zaraz też będę już znowu umrę, znowu zaraz, bo już mam mało HP. O nie, o nie, o nie. Na pewno zginę zaraz. Oni mnie gonią. Frank może nie jest aż taki dobry, ale lepszy od tej Piperki. I zginąłem. Co to jest za odcinek? Najgłupszy na świecie, pewnie ja takie coś wymyślam. Na, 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 jestem Frank. Jestem Frank, tu jakiś fan gra. Teraz sobie zagramy. Mam bilety, ale mi się w to nie chce grać. Jestem dobry na piłkę. Lepiej w piłkę mną graj. Na, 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 piłkę. Bo ja jestem najlepszy na piłkę. Jedziemy. Pyk.
Jestem dobry na piłkę, ale nie myślcie, że możecie, a no gram ze Frankiem, no to jak tu było, że na piłce jestem najlepszy, to muszę w piłkę wygrać. Nie bierz sobie tego do serca, to nie jest nawet prawda. Możesz przegrać albo wygrać, to nie moja sprawa. Dobra, jedziemy. Dziś będzie krótko, już to 3 minuty, to zaraz będę kończyć. Na, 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 na. Wbijajcie do klubu Fani Blixi. Całą rundkę do końca postaram się już tak nie wymyślić, nie za dużo. To jest przesłuchanie. I będę się kończył ten odcinek dzisiaj, więc pa, pa. I zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. Pa, pa.